Od wielu lat naszą taką tradycją nadleśnictwa były takie spotkania ze społecznością. Zapraszaliśmy szkoły, zapraszaliśmy samorządy na taką akcję odnawiania lasu, sadzenia lasu. Ze względów wiadomych w tym roku i w zeszłym roku takiej akcji nie mogliśmy zrobić, więc no, pozwoliłem sobie tylko zaprosić Państwa media, żeby pokazać, że mimo pandemii nadal ten las sadzimy. Króciutko może powiem o tym kompleksie leśnym, w którym się znajdujemy. Jest to kompleks leśny, tak w 1994 roku został powołany jako zespół przyrodniczo-krajobrazowy w celu ochrony siedlisk i dużych, starych drzew dębu, które tutaj będziecie Państwo mieli okazję na pewno zobaczyć. Ten zespół, te drzewostany, tutaj był zawsze las. W XIX wieku był tutaj tak zwany zwierzyniec i to było takie miejsce odpoczynku i polowań cara i jego urzędników. I to miało bardzo duży wpływ tutaj na te drzewostany, które tutaj rosną. My jako leśnicy musimy planować na 100 lat do przodu, 150, w zależności od sytuacji, od gatunków i od miejsca, w którym jesteśmy. Specyfika naszej pracy też polega na tym, że my jakby nie widzimy tego efektu końcowego, bo to jest kilka pokoleń, to jest tam 4-5 pokoleń. To, co teraz użytkujemy, to było sadzone 100 lat temu, prawda? Czyli to był tam okres międzywojenny. A to, co my sadzimy, no ktoś będzie jakby się cieszył ze starego lasu za 100 lat. Las też nie jest stały, on się cały czas zmienia i nie można mieć tylko starego lasu. Trzeba, żeby był stary las, to musi być młody, to jest normalne. Gdyby poprzedni leśnicy jakby tego, tej ciągłości nie zachowywali, no pewnie te lasy by zupełnie inaczej wyglądały. To jest po pierwsze. Po drugie, no też nie możemy ukrywać, że drewno jest nam no niezwykle potrzebne. Każdy z Państwa na pewno ma jakieś krzesło w domu drewniane. O papierze toaletowym nie wspominam, ale czy papier do drukarki, wszystko jest to produkowane z drewna, a jest to chyba najbardziej ekologiczny materiał i odnawialny, właśnie przede wszystkim odnawialny.
Takich parkingów jak tutaj w całym nadleśnictwie mamy 8 sztuk. No wychodząc naprzeciwko zapotrzebowaniu społecznemu, ponieważ to jest taki dosyć spory kompleks leśny, ale no w dyrekcji, znaczy generalnie w województwie łódzkim tego lasu dużo nie ma, więc tutaj przyjeżdżają goście z Żyrardowa, z Sochaczewa, no oczywiście z Skierniewice. W tych lasach jest sporo grzybów, jeżeli jest okres taki grzybowy, to te parkingi mamy pełne. Tak jak powiedziałem, mamy 8 takich parkingów. Przez ostatnie 2 lata. Znaczy one były, tylko nie były tak zagospodarowane jak w tej chwili. No chcieliśmy taką, no bo tak przyjemnie się zatrzymać na takim ładnym parkingu, gdzie jest ławeczka, gdzie jest kosz na śmieci, gdzie można jakiś tam papierek wyrzucić, a nie wynosić go do lasu. Pojawiają się też takie zarzuty w stosunku do nas, że my sadzimy wrzątki. No to jest prawda, jak sadzimy to wrzątki, bo nie bardzo wiemy, jak można by to sadzić inaczej, ale tu jest właśnie na tej powierzchni, chciałem Państwu pokazać taki przykład, gdzie my wykorzystujemy naturalną siłę przyrody do odnawiania lasu naturalnie. Tutaj ten las, on już jest już odnowiony, tak może osoby postronne, które jakby nie są bardziej związane z leśnictwem, może tego nie widzą, ale ja Państwu pokażę, jak wejdziemy na tą powierzchnię, gdzie tu nie ma wrzątki. Jest wyorane, bo przygotowanie gleby dla sosny, sosna się wtedy dobrze odnawia na glebie mineralnej, a nie na ściółce. Też na ściółce się odnawia, tylko że no nie w takim stopniu jak na glebie mineralnej, więc my na tych zrębach zupełnych, gdzie mamy odnawiać sosnę, robimy to właśnie w ten sposób, że przygotowujemy glebę workę i w niektórych przypadkach w Nadleśnictwie Skierniewice w dosyć dużych, bo około 50 hektarów takich zrębów zupełnych mamy przygotowanych do odnowień naturalnych, gdzie nam się te odnowienia udały. I jeżeli by Państwo chcieli, to bym poprosił, byśmy popatrzyli, jak ta sosna wygląda. Ona jest w tej chwili malutka, bo ona się posiała w zeszłym roku. Czyli to jest, ma dopiero jeden rok. Teraz zacznie dawać przyrosty i będzie już coraz bardziej widoczna. Przywiozłem tutaj Państwa po to, żeby pokazać, jak będzie się zachowywał stary las sosnowy pozostawiony bez ingerencji leśnika. Oczywiście on sobie da radę dla przyrody pewnie, bo będzie drzewo do rozkładu, tylko trzeba pokazać to społeczeństwu, jak ten las może wyglądać, jak go zostawimy, czy na pewno chce takiego lasu, na który tutaj będzie strach wejść za chwilę, bo drzewa są połamane, wiszące i ileś sztuk już wyschło i to będzie postępować coraz dalej, bo po prostu widać, następne już są osłabione.
Dlatego tutaj Państwa zaprosiłem, żeby pokazać takie kilka punktów, które nam się udało zobaczyć poza tą akcją sadzenia tego cisa. No chciałem pokazać właśnie te zręby, to odnowienie naturalne, które odnawiamy, wykorzystujemy naturalne siły przyrody. No i pokazać też właśnie drzewostany, te starsze, które zostawiamy, co się z nimi będzie działo, jak to będzie wyglądać. To nie będzie to za rok, ale przy dużych powierzchniach to co widzieliśmy tutaj, te suche drzewa, to mogą być naprawdę bardzo duże powierzchnie i wtedy trzeba będzie ten las zamykać dla ludzi ze względu na bezpieczeństwo. I to właśnie chciałem to Państwu pokazać, bo tego w mediach nie ma, tego nikt nie pokazuje. Mówi się tylko ochrona przyrody, bioróżnorodność. Tutaj jest bardzo duża bioróżnorodność, bo jest bardzo dużo gatunków. Jest lipa, dąb, klon, buk i to wszystko w jednym miejscu. Ale nam się zarzuca, że my nie dbamy, że wycinamy tylko te stare lasy. Prawda jest, że wycinamy, no bo taki jest też cel gospodarowania w lasach państwowych, ale ochroną przyrody też się zajmujemy. Jeżeli mamy jakieś cenne elementy przyrody, cenne drzewa, je pozostawiamy do naturalnego, no po prostu, żeby sobie trwały. I tego jest na terenie Bolimowskiej Puszczy bardzo dużo. To tylko trzeba po prostu pojeździć i popatrzeć. I to nie jest od roku czy od 5, tylko od wielu, wielu lat, bo na bardzo starszych uprawach, takich 20-30-letnich, też mamy pozostawiane takie drzewa. Czyli już od dosyć dawna leśnicy jakby promują tą ekologię. I tego jakby no, nikt nas nie pochwali za to, bo widzi tylko te wycinki, bo to jest faktycznie takie no, rzucające się w oczy i dla laika no, może być bulwersujące, ale dla nas, dla fachowców, którzy wiemy, co będzie dalej, jak to będzie wyglądać, to wiemy, że to jest normalne. I takie zręby były od set lat. Cała Puszcza Bolimowska jest to las sztucznie posadzony przez człowieka.